Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel,
4. Good morning, no, good morning, how are you, how are you, thank you very much, hello, dzień dobry. X6, drodzy Państwo, na największym wypasie. Nowy nabytek w rodzinie. W rodzinie nigdy nie będziemy, ale Oskar kamerzysta kupił. Pytam się, Oskar, jo tramwajami, autobusami, a ty kurwa X6 300 koni w dieslu. Pytam się, jak kurwa często opierdalasz mnie. Doszedłem do wniosku, odpowiedziałem sobie na pytanie. Każdego dnia. Ale nie o tym będziemy gadali, zajmę się po programie tą sytuacją. Piękne auto, bo to X6, czyli znowu podniecenie, tańce, śpiewanie, latanie jak debil. Bo ja kocham BMW. Zobaczcie tego kozaka. 300 koni w dieslu, 21 cali, felga czarna. Od tego się zaczęło. Ten model zapoczątkował te wszystkie chujowe linie w tych pierdolonych suwach. Powiedzmy sobie szczerze, to co kurwa oni teraz robią, to jest kapeć z dupy. Ale ta X6 zapoczątkowała ten chujowy styl. I ta jest najpiękniejsza. Świeci mi słońce w ryj. Nic nie widzę, ale gadam dalej. Piękna kurwa maszyna, wielkie felgi, ten tył, zobaczcie jaki kurwa delfinowaty, płaszczkowaty. Ale chuj, piękne auto, zobaczcie te lampy jak wyglądają. Koła cudowne, odjebane, z tyłu ledziki, nie ma wycieraczki i chuj. Tu jest ta kurwa repeta. Duża. Oczywiście X-Drive najlepszy, Quattro pierdolisz, 4MATIC nasrać w szok. Only X-Drive. Kat. Piździ jak za cara, cara nie było, też piździło. Powiem wam tak, czarny pener, bandycko-mafijny wóz na robienie bujanki po mieście. Taka jest X6. Zapalę ringi. A wiecie dlaczego? Bo jeszcze w tym modelu, jeszcze te BM-y, które zawsze sunęły z tych pierdolonych ringów. To mi się bardzo podoba. I to jest to, co kocham. To jest ten rekinowaty, to jest ten rekinowaty właśnie ryj.
Teraz te wszystkie ringi już robią się kurwa skodowe, lagunowe i tam jakieś chuj wie, tam dusterowe i pierdolić. To jest to, co powinno być w każdej BMW. Ring! I na tym dzisiaj skupmy się w tym odcinku. Piękne ringowate lampy, cudowny zderzak, spryskiwacze czarny, grill oczywiście musi być czarny, 21-calowe koła, jak one giną, kurwa, w tych wielkich gabarytach, ryj cały popruty, bo jestem podniecony. Ładna, skóry piaskowe, w kolorze jasnej kupy, taka kaszka z mlekiem, kiszka buraczana, bagażnik.
Już zepsuł, kurwa.
Tak jest bagażnik, niesamowicie kupiłeś, kurwa.
No otwórz jeszcze raz, otwórz jeszcze raz.
Igłę kupiłeś, fuj, nie pierdol.
No otwórz, pokaż, że działa.
Kurwa.
Działa. O kurwa, nie działa.
Dobra. No i bagażnik jest taki, zerknij tu. Dobra. Taki jest wielki bagażnik.
Kurwa, niemożliwe. Wczoraj otwierałem. To jest minus 10 na dworze. O, widziałeś? Bo to trzeba
Dobra, chuj z tym, po to otwierałeś, żeby go teraz kurwa zamknąć, a chuj to kogo obchodzi bagażnik. Sprężarki. Jedna działa, druga już nie działa, ale zaraz będzie działała. Chcę zobaczyć, chcę sam wam pokazać tego kozaka też jak najbardziej jest. Czyli auto nie bite, Oskar z tej strony nie było w ogóle jebnięte. Pięknie otwieramy tu. Zobaczcie, jaka ta mała maska jest, wielkie auto, taka mała maska. Tyle w temacie, kurwa, bity człowieku, kielichy, kurwa, naprawiane młotkiem napierdalany, byś pokazywał. Środek, Oskar, to podejdź z tej, ja pobiegnę z tamtej. Kurwa, kurwa, jebana. Środek na bujance! Oskar chciał, żebym teraz w programie powiedział o oponach, nowe opony. Mówi, że 20 rok, a my kurwa za 4 dni, kurwa 22 i chuj, nitony pierdolęty. Dwuletnie opony, mówi, że nowe. Bieżnikowane u mojego kumpla na rynku, tutaj zarzucił kawał brechy, z bieżnikową skleił. Ładnie wyglądają czarnidły, bo jestem wszyscy BMiorze. To jedna rodzina, każdy powinien mieć czarnidło w tej kurwa saszetce, co tu wszyscy chodzą, co mają gdzieś te gangstery, co mają tutaj kurwa szminki, perfumy tam do tipsów, kurwa patyczki do uszów, to każdy BMiorz w tym powinien mieć mini kurwa czarnidło od opon. Tak! Kształt auta może się podobać, może być piękny lub znienawidzony. Tak samo jest z G-klasą. Jak ona jest kurewsko brzydka, że aż jest cudownie piękna. Tak samo jak z I6. Powiem wam tak. Sport, linia sportowa zarzucona na suwa. No taki miszmasz może być. To tak byś wpierdalał jajka z dżemem. Nie zejsrałbyś się? Nie zejsrałbyś się jeden z drugim? Kurwa, jestem ciekaw, czy byście się nie zejsrali. Ale jest piękna, no kurwa, co mam powiedzieć Oskarixowi, takiego wypasa kupił, co mam powiedzieć, że gówno, że ja kocham BMW. I kurwa, powiem wam tak, widzicie tą X6 na trasie, spierdalajcie, bo to Oskarix. Po siłce.
po siłce.
Prezentacja trwa nadal, to się dzieje teraz na żywo. Obrysówki, lampy i tym cudownym akcentem, ni stąd, ni zowąd. Gadając o błotniku, o kierunkowskazie i o 21-calowej feldze, zaproszę tą szmatę na test tłumików. Siara szalonego naukowca. Wiecie, jaka to penera? Kurwa. Dobry! Mogę strzelić tłumikami, kurwa, w tym czarnym, mafijnym tym, nie to żebym lizała, ale damy radę? Daj, kurwa, spierdalaj, teraz ja będę strzelał tłumikami, kurwa.
Damy radę.
Teraz chłopaki przyjechali po mnie, nie wiem, czy chcą spuścić towar, czy co? Dobra, opierdolmy, pyk. Trzy zejstro, trzy zejstro, bo teraz nowy test, trzy zejstro, tłumik, deszty belongus, kurwa. Już nas nie obchodzą parametry, obchodzi nas trzy zejstro. Zejstro! Zejstro! No dobra, niech będzie 300 kuni, nieważne jaki jest kurwa hałas, ile chuj z tym, jadę z towaru spuścić. Czy nie rozładuję to w ładunku, opoki się pytały. Rozładuję, kurwa. Drodzy Państwo, moi mili, wrażenia z jazdy są takie, bo przyznam się szczerze, X6 jeździłem bardzo, bardzo mało razy. I pierwsze od razu, co się wchodzi tu do samochodu, co się widzi, jest bujanka, bo to jest BMW, to wiadomo, nie? Mała szybka z tyłu, bardzo mała, ona jest taka klopsowata jakaś, ale i tak wszystko widać. Następna sprawa, wiemy, że my tu mamy legendarny 3-litrowy diesel i to nam się podoba i o tym silniku nie powiemy nic, kurwa. Nic nie powiemy, powiemy tylko, że to jest 3 litry diesel, 600 momentu i tyle. 300 koni, dobra, koniec pierdolenia. W środku czujemy, że to BMA, wiemy, że to wszystko jest miękkie. Nie, tu jest twarde, już okłamałem. No ale ja się, wiecie, ja mówię prawdę, jak się pomylę. Kłamię na co dzień, cały czas. Więc teraz się pomyliłem, bo jest to twarde. Nieważne. Drewniane wstaweczki, oczywiście skrzynia, automat nie do zajechania. My jedziemy na hamulcu ręcznym, nie mogliśmy go odbezpieczyć i on jedzie! Tyle ma koni, tyle ma momentu! Horsepower! Piękna kierownica, no bo to jest BMW, czarna sufitówka, klaksonierier działa, łopatki do zmiany biegów, no bo wiadomo, że to musi być automat, nie? Czy w ogóle X6 wodziły w manualu? Chuj wie, ale wiem, że wodziły 1.6D, a my takiej nie mamy. Ha! Żartowałem. Koła wielkie, 355 szerokość! Oskara tu szczeliłem w łapę i jedzie się dobrze. Powiem tak, że trzyma się niesamowicie. Ale drodzy Państwo, nie będzie testu pizzy, będzie delikatnie dodany gazu. O, wiecie dlaczego? A już wam powiem dlaczego. Bo to jest SUV. My mamy sobie jechać, my mamy nie czuć tych dziur, my mamy patrzeć na wiarę z góry, to nawet jak masz BMW, nieważne jaką, nawet na glebie, jak jedziesz pół metra niżej nad wiarą, to i tak patrzysz na nich z góry, bo ty jedziesz BMW. Ale tu w X6 to jest niesamowita przepaść. To by tak jakbyśmy stali na wieżowcu 25-piętrowym i byśmy patrzyli na wiarę na dół. Piękne wrażenia, komfort oczywiście wypasiony, oczywiście no na wypasie jest. No co mam więcej gadać? No i szóstka na bujance. Chcecie robić bujankę?
Wszędzie? Kupujcie X6 na czarnej feldze 21-calowej, na czarnych szybach, na czarnej sufitówce i jesteście kimś na mieście. Wtedy jesteście na bujance. Eksploatacja, no wiadomo, że suwy, opony, gówna, spalanie, no jest większe. No ale przecież nikt nie kupuje X6, jak nie ma siana. Znaczy na pewno tak nie jest. Na pewno Wukta wiary kupuje X6, co nie ma siana, pożyczy na kredyt, żeby robić bujankę. Ale to jest ich problem. Dokładnie. I drodzy Państwo, tak, nowość, konkurs w programie. Będą odbywały się konkursy. Teraz intelektualny konkurs zagadkowy. Oczywiście dla zwycięzcy, tak? 100 koła tadżykistańskich lirów. Zagadka jest taka. Drodzy Państwo, odpowiedzi proszę udzielać w komentarzu. Wynik, jaki jest wynik tego tutaj równania? 2 plus 2 razy 2. Koniec zagadki. Na początek coś trudnego, na początek dla niektórych może coś łatwego. Proszę pisać odpowiedzi w komentarzach. 100 koła tadżykistańskich rubli do wygrania w programie. Werdykt. Opony ładne, lampy ładne, zderzoki, wszystko, klapolotki, wszystko ładne. Chodź na chwilę z tej strony, Oskar. Auto czteroosobowe. I powiem wam tak, kurwa. Wiecie co? Ja też nigdy nie pakuję do aut 5 osób, bo mnie wkurwia. Okopane siedzenia, wiara nie dbo, tu kopnie, tam kopnie, tu kopnie, tam sadzi i chuj mnie obchodzi. Bardzo dobrze, że X6, bo już myślałem, że to jest kurwa X3, już bym się popierdolił. Jest czteroosobowa. Rolety, gówna, pierdoły, to jest największa wersja. Przecież mój Oskaris kamerzysta tyle nakrociana, że nie mógłby kupić kurwa lichej wersji. Kupił największego wypasa. Żegnam się z państwem. Tak, to ja i mówię, jesteś kurwa szefem, kupuj X6. Jesteś łochem, kupuj jakiegoś zajebanego kurwa Golfa, czy tam chuj wie co. No taka prawda, kurwa, no taka prawda, no ja mówię prawdę. Ja wiem, że niektórych to boli, ale prawda. Lepsza BMA czy Golf, kurwa? Lepszy Mercedes czy Laguna? Lepszy Audi czy Opel? Lepsze
Mitsubishi. Mitsubishi.
Weź kurwa, Gałera kurwa, bo ty pierdolenie twoje. Auf Wiedersehen. Lekcja nauki niemieckiego. I oczywiście plus za to, że jeszcze w tamtych rocznikach nie dawali, kurwa, płaciłeś 500 koła za auto i robili nakładki na tłumiki. Nie, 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 drodzy państwo. Tu jest jeszcze oryginalna rura od tłumiku, ale nie o tym chciałem teraz powiedzieć. Chciałem teraz powiedzieć, zobaczcie, kurwa, ten snowboard z tyłu na oponie. 355 szerokość. To tyle co we Viperze. To taka ciekawostka. Może Viper ma 385 czy 355? Nie wiem. Nie wiem, kurwa, nie wiem, ale niech będzie, że szersze niż we Viperze. Tak, kurwa.